Najlepszy wers, część czterdziesta dziewiąta.
Dzisiaj rozwiązanie naszej piątkowej, weekendowej zabawy, czyli Belmondo P S W I S.
I wasz najlepszy wers.
Najlepszy wers. Dziękujemy za e, multum komentarzy.
Tak.
Basia sobie to wszystko rozpisała. Ja dzisiaj niestety nie zdążyłam, ja sobie tylko wydrukowałam.
Ale powiem Wam, że dzięki temu, że były pewne typy, możemy tutaj finalistów wyłonić. I de facto powiedzieć, jaki był według Was, według Was najlepszy wers w utworze Belmondo. I tak.
No to dajesz. Miejsce trzecie.
Ale ja mam dwóch, dwóch, dobrze?
No, no to w takim razie wróć. Miejsce drugie.
<laughs> Miejsce drugie. Zwrotnica sosu odwraca koleje losu. I głosowali woda gazowana, szok, rapujące pierogi, Tomasz, skończyłem się oraz Falus. Brawo!
Tak jest.
A jak tobie się, Iwona, podoba ten wers?
Wiesz co? Podoba mi się, bo tu jest taki mocny, bo tutaj mamy nawiązanie oczywiście nie do sosu pieczeniowego, tylko mamy tutaj nawiązanie do języka slangowego, za co Wam dziękujemy, bo też poszerzamy swoje pra-
Tak, jest taki mocny, prawda? Mhm. Tak, i dziękujemy słownikowi miejskiemu.
miejskiemu, tak? <laughs> To jest pewność siebie, nonszalancja, władza, wpływ, taki troszeczkę e, buńczuczny styl, ale to jest też być, mieć sos, e, to jest być w czymś dobrym.
Tak. Tak, i wiesz co, i jakie to jest fajne nawiązanie do tego buta w butonierce Jasińskiego, który wczoraj przytaczałaś, Iwona.
Tak. Tak.
Zobaczcie sobie proszę ten poprzedni filmik, to tak, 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 to tam jest wiersz futurystów przytoczony.
No. Eripe. Tak.
Tak, u nich też zwrotnica sosu e, zmieniała, tak, odwracała je.
Koleje losu. Tak.
Tak samo można powiedzieć, co tutaj zrobił Wokulski, jak stał się tym, który wszedł na salony, on również odmienił swoje życie. Ta zwrotnica się e, zmieniła wraz z tym, kim się stał, jaką się stał osobowością. A jak już potem się nauczył angielskiego, to w ogóle poszedł.
To już w ogóle.
I dobrze, bo to ta Izabela.
No.
<laughs> Tak, a pierwsze miejsce, no, tak.
No, Basia.
Niektóre mosty muszą płonąć, a niektórym należy się piorunochron.
Ją.
Z podkreśleniem, niektóre mosty muszą płonąć.
Muszą.
Tak, muszą.
Niektóre mosty trzeba za sobą spalić.
Mhm.
E, toksyczne relacje.
Tak.
E, Te, które sprawiają, że nasze życie nie jest do końca naszym życiem, że my się dostosowujemy do innych. Jesteśmy tak tymi zwanymi e, giverami, a takerzy tylko sobie czekają na to, żeby brać i brać i brać.
Mhm. Tak, i tak. I nie możemy uczynić tego kroku w przód, ponieważ coś nas cały czas trzyma w jakimś tam danym miejscu. Czy to poczucie...
Ta głowa w worku.
A to też, no ale też poczucie przyzwoitości, poczucie zależności, a niektóre mosty rzeczywiście muszą spłonąć i o tym pisali, ja przepraszam, bo może się nie, nie rozczytam, więc sorki za błędy.
<laughs> Też. Tak.
Stoczyłem się S cztery Bre, Falus, chmury nie było, Jubis, Cynamon,
Moon, Cinnamon Moon, pozdrawiamy, bo komentuje praktycznie każdy. Dziękujemy. <laughs> Ja już was rozpoznaję.
a ja mam słaby wzrok, dopiero w, tym, w tej chwili to widzę, Iwona, że ja nic nie widzę, popazgrałam coś. Kwiatek, e, co tu napisałam, bariesta, tak?
Tak?
Tak.
Tak.
No, także super, bo skupiliście się na tych wersach, które rzeczywiście są fantastyczne, są dobre, są oddziałujące i to widać również w statystykach.
Tak.
Mhm. Ale inne też są fajne, tak.
Czyli tak, czyli dzisiaj było trochę statystycznie, a ja mam zupełnie inny wers. Taki, znaczy znowu taki dłuższy.
Mhm.
Mimo chaosu ciągle iść do przodu. Nie wysnuwać zbyt pochopnych wniosków, nie powielać donikąd idących wzorców, nie robić błędów popełnionych przez praojców. Wiecie, jak ja tego słuchałam i sobie to czytałam?
Mhm.
Wiecie, z czym mi się to skojarzyło? Teraz uwaga, trzymamy się wszyscy. Iść ciągle iść w stronę słońca. W stronę słońca aż po horyzontu kres.
Tak, z tym?
Iść ciągle być w tej podróży. E, być sobą, być niepodzielnie, oczami dziecka mierzyć świat. I tak idąc sobie w stronę słońca razem z Belmondo, dotarłam do kolejnej myśli, która mnie napadła.
Mhm. No.
Był film, nie pamiętam reżysera, w każdym razie jak sobie wpiszecie Billy Elliot,
Mhm.
na pewno wam wyskoczy. To się rzecz dzieje w małym górniczym miasteczku w północnej Anglii. Jest tam Billy, który jest bardzo wrażliwym chłopakiem, pełnym energii, ale wychowuje się w miejscu, gdzie większość mężczyzn jest górnikami. Panuje ten kult takiego, prawda, męskiego mężczyzny.
No, rozumiem. Mhm.
Ojciec chce, żeby został bokserem, a Billy chce tańczyć.
Tak.
Billy chce tańczyć.
Mhm.
I pomimo tych wszystkich norm społecznych, które są mu narzucane, Odważnie postanawia uczęszczać na lekcje baletu.
Mhm.
To jest ta determinacja, ta niezłomność, eliminuje te wszystkie życiowe przeszkody i w końcu dostaje to, czego chce. Bo tym tańcem on wyraża siebie. Czyli, no, ja tak płakałam strasznie na tym filmie i naprawdę, że to jest ta radość, która e, tkwi w odrzuceniu tych wszystkich ograniczeń, przezwyciężeniu własnych obaw.
Mhm.
Czyli nie powielać donikąd idących wzorców, nie robić błędów popełnionych przez praojców.
Ale to dla mnie też jest e, najlepszy wers, wiesz? Ja też go, Iwona, wybrałam tak.
Tak?
Właściwie nie robić błędów popełnionych przez praojców. E, ja nawet nie poszłam w tę stronę.
No.
Ja sobie pomyślałam o tym, że jak łatwo jest nie wynajdywać koła. Ja wiem, że to mówi się, musisz się sparzyć, żeby zrozumieć, ale jak łatwo jest, jakby było łatwo użyć rozumu i posłuchać tego, co mówi ci praojciec.
Tak.
I zobacz, Iwona, jakie to jest fantastyczne.
No.
Jak jeden wers odczytałyśmy w, w dwie strony, prawda?
Dwie strony. No.
Bo ty, że okej, praojcowie mają swoją ścieżkę, nie trzeba nią iść.
Tak.
A ja? Młodzi nie chcą iść ścieżką praojców, a może warto uczyć się na ich błędach? Dobre, nie?
No, znaczy, bo ja zawsze rebel, rebel, nie? <laughs> To, to się już nie zmieni.
A ja jestem znowu taka zespołowa, to jest też takie moje...
No, znaczy ja też jestem ten, ale, ale ja tak lubię, lubię po swojemu.
No też, też, ale właśnie... A ja tak dla zespołu, to wiecie, oddam rękę, nogę i, i ten kadłubek by tak sobie <laughs> tutaj po biurze skakał.
No. No. No.
No, za, zawsze tak miałam właśnie, że...
No.
No może dlatego, że graliśmy w siatkówkę za dziecka dużo.
No. No. Dlatego dla mnie to przełamywanie stereotypów, ja bardzo nie lubię stereotypów. Eee, I to jest takie mega ważne dla mnie.
A dla mnie, a dla mnie właśnie znajdowanie, e, znajdowanie tej metody pośród wielu głosów, żeby dojść do jakiegoś kompromisu i zbudować po prostu coś niesamowitego, żeby ta wieża nie była wieżą Babel, tylko taką wieżą, która mówi tak, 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 tak.
No. Taką silną, mocną, prawdziwą, z fundamentami. Znaczy ja generalnie też uważam, że historia kołem się toczy i ja tłukę mojemu dziecku, że na historii się uczymy.
Mhm. Mhm, no tak.
No, większość się nie uczy, <laughs> ale tak, powinno się uczyć na tej dobrej historii.
Mhm.
Wyłapywać te błędy i właśnie się na nich uczyć. A mamy wrażenie, że one są non-stop powielane i tutaj mamy historia kołem się toczy.
Tak. Tak, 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 tak.
No.
No, tak więc bardzo dużo bardzo pięknych wersów.
E, niesamowicie oddziałujący. W tym roku na urodziny chciałbym spokój.
Chciałbym spokój. Tak, ja też sobie tego życzę co roku.
Ale, ale ja też, ja teraz w te urodziny, a były w tamtym miesiącu, sobie właśnie tego życzyłam.
No. No. Czułam.
No, bo takie różne koleje losu.
No. No.
<laughs>
Tak. I w jebanej dziczy nie jest pewien żaden sojusz.
Iwona nasz jest pewien.
Oczywiście, że tak. Zawsze.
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 Jebana dzicz.
Jebana dzicz.
<laughs> Tak.
I sobie damy radę.
E, także tutaj byśmy polemizowały <laughs> z Belmondo.
Tak. <laughs>
No co jeszcze?
No.
Um, już tak.
Już mnie nie obchodzi co, kto, jak i komu, po co, jak i gdzie. Teraz jestem najważniejszy ja.
I tym akcentem.